W dzisiejszym odcinku. Jej mina. <laughs> Nie podobasz mi się, typie. <laughs> Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wyglądacie Morbid, The Lords of Ire. Moi drodzy, jest to nowy Souls-like, który okraszony jest mianem horroru. Wydaje mi się, że chodzi tu o setting, klimat i potwory, ale ogółem ma to być mroczna gra akcji, właśnie z gatunku Souls-like'ów, którą mam okazję dzisiaj przed premierą pokazać wam na kanale. Niestety gra nie ma polskiej wersji, jednakże zrobimy sobie jednoodcinkowiec, w którym zaprezentuję wam tytuł, żebyście mogli zobaczyć mniej więcej, z czym się je, bo mamy takich kilka premier ciekawych na dniach do zaprezentowania i zbliżamy się powoli do premiery Hellblade'a 2. Mamy nadzieję, że będziecie bawili się dobrze, tymczasem bez zbędnego już gadania zobaczmy, co Morbid The Lords of Ire ma do zaoferowania.
I sense darkness. Second advent of the great corruptors is upon us. Rise anew, Striver. Adhere to your sacred duty once more. For all our sake.
Okej. I mam po prostu lecieć? Szybko mnie wrzucili do świata gry, nie? Dobra gro. Pokaż, co umiesz. Czyżby tu? Chyba niekoniecznie. Tędy nie pójdę. Najwyraźniej chcę, bym szedł tutaj. O proszę, jaka wielka, rzeźbiona głowa. Czyżby to był wiking? O kurde bele. Blokowanie, okej. Ciekawe było to, że miałem czerwony znacznik. Nie mogłem go dobić. Nie powiedziano mi, jak się dobija. Dotknij, okej, czyli to jest, rozumiem, coś w rodzaju ogniska soulsowego, tak? Ty z kolei... Stone of the Brim. Permanent healing item. Okej. Okej, Q, żeby użyć healowanka. Tam mogę zejść. Pożądanu. Do mocnych to on nie należał. Critical blow. Okej, R. W porządku.
Bosko. Rozpadł się, no i super. A ty? Otworzysz te drzwiczki? Nie szczególnie, nie? O, żeż w mordę. I co teraz? Chyba tu na górę, nie? Rage Breaker, okej. Au. O kurde, bele, mocno oberwałem. Dobijaj. Dobra, to wszystkiego moście. Skill point. W porządku. Mogę go potem w miejscu odpoczynku prawdopodobnie pacnąć, nie? O kurde, bele. No zrobiłem unik. Czego tak późno? Aha. No nie wierzę. Czasem robię te uniki, a czasem jakoś tak one nie reagują totalnie, nie? Ale dziwacznie. I wrogowie się poodrodzali. Jedziesz. Dobra. To nic dla mnie nie ma. Ale możemy iść do góry, nie? Dzień doberek. Ładnie, tu czym jesteś? Okej. Quick use slots. Okej, pod tabem. A tu co się dzieje? Czego mi się kamera nagle tak... Aha, kamera mi ześwirowała nagle. O kurde, jest ich więcej. Mhm. Dawaj, czymkolwiek jesteś. Dobra. Weapon swap. No dobra. To mi otwiera główną bramę, prawda? Tak jest, na wypadek śmierci, okej. A ty? Jak wejść? Jak wejść tam? O, nie gadajcie, że muszę z góry zeskoczyć. Niepoważne. Sneak. O.
Nice. Prosto i na temat. Aj kurde, belek, to jest przyjemne. Całą grę tak mogę przejść. A nie. Dawaj go. Ekstra. I teraz tu mogę na chwilę zejść. Pójdziesz za mną, stary? Chyba tak. To chciałem podnieść. Fire Shroom. Okej. O. Nice. Ciekawe na jak długo. Trzeba było użyć tego później. Ale to nic. Jeszcze zdążę. Jeszcze mu przypierdzielę. No kurde, serio? No blokuj, że kurde, tym F-em. O, bo ja F klikam za... O, rany, ale jestem pusty jak główka od kapusty. Dobra. Gain health. Dawaj. Super. Już nic nie mam. A, riposta. No hej. Dobrze, ale blokuję. Aha. Ja pierdzielę. Ty fusie, plamiasty. Złaź. Dobra. No i teraz ten sukinkot. Niedobrze.
Okej. Mamy to. No dobra, kumam. Trochę jest to słabo wyjaśnione, bo press, mam to press. Po prostu nie mam kliknąć, tylko w odpowiednim momencie mam trzymać F i kliknąć to w chwili ataku. Jaka pogoda na górze? Dwa punkciki. Dajcie mi jakiś tutaj stojaczek, przy którym mogę sobie spocząć. O kurna. No pewnie. Pięknie, dostał w plecy od niego. Bosko. Teraz możemy tu zejść i zobaczyć, co to jest oto. A żryj, a co tam? Zaraz. Ku. Om nom nom. Dobra, to nie jest stojaczek odpoczynku. A ja takowego potrzebuję, dlatego też. Błagam was, dajcie mi go. Nie? Bez łachy. No bez jaj, to była bomba. O rany, ta gra. Na każdym kroku niespodzianki. Szkoda, że takie gówniane. O, mam ciebie, dobra. Spoczywaj. Hall of Redemption. Czyżby? Nie pierdzielą się, od razu do sedna przechodzą, nie? A ty co za jeden?
You made it back, Striver. What news from Rimehold? So, it is as I feared.
Jej mina. <laughs> Nie podobasz mi się, typie.
The great corruptors are among us once more. The Gahars have returned. They have seized the five factions of Ire, of which Rimehold is but one. Few can fathom the severity of this ruse, and fewer still dare to oppose it. You must traverse the land of Ire and defeat the servants of the devious deity. Slay the new acolytes, the five fallen lords of Ire, And rid the Gahars of their flesh. Here in the Hall of Redemption, you have allies who can aid you on your journey. I suggest you go talk to them now. Return to me once you've done so.
Okej. Czyli z kimś muszę pogadać. Najpierwej chciałem tutaj punkciki, ale widzę, że nie mogę. No dobra. Destylowana ciemność w butelce. I co jeszcze? Frustracja w cukierku. Runa fatygi. Zmęczenia znaczy się. Dobra. Dzień dobry. I zjeżdżaj na dół. Bosko, rzeczywiście ktoś tu jest. Hejkum sklejkum.
Greetings, young one. I sense your intentions to be benign. My name is Jan, the Blessed One, and I wish to aid you. I see you are familiar with the blessings of Magrasea, yet you are completely oblivious to their full potential. I can help you unearth the true power of the blessings. Listen closely.
Okej. Dobra. Dawaj. Stamina czy helba? Stamina chyba, nie? Okej, nie mam więcej skill pointów. Nieźle.
Magrasea, bless you, young one.
No i dobra, w porządku. Czyli u ciebie punkciki wydaje. Da się zrobić. Czy te drzwi są do otwarcia? Niestety nie. Szlak, że tak powiem. Tu też nic nie zdziałam. No dobra. Teraz wrócić do tamtego jegomościa rzędzącego. Tu nic nie ma, okej. Wiecie, jaką gierkę muszę kiedyś sobie zagrać? Castlevania Lords of Shadow. Ciekaw jestem strasznie tego tytułu. No hejkum.
I believe some of our allies would still like to speak to you before you leave.
No ale gdzie ich znajdę? Że niby tu na dole? No proszę. Czółko.
Greetings, Striver! My name is Professor Maximus.
O kurde, stary. Mięsień piwny ci wystaje.
You might be familiar with my world-renowned encyclopedia, Morbid Menagerie. I used to edit the book myself, but my knees aren't what they used to be, nor is my belly. I could really use your help in documenting the land of Ire in all its horror. Here, have a copy of the Codex, and we'll fill it in together.
Okej. W porządku, wrogowie i tak dalej. Okolici.
Also, I want you to have my trusty Spectre Blaster. Since retiring, I've been using it mainly as a back scratcher. I trust you'll have better use for it. So then, let's get to it. I'll write it down in your quest log, lest you forget.
O, muszę zabić bossa, okej. I dostałem rewolwer. Chyba. Tu go nie ma, więc domyślam się, że raczej jest bronią, której mogę tak używać.
So then, let me elucidate. The ruler of Rimehold, General Morio, was once a noble war leader, but when the Gahars possessed her, she turned into a ferocious beast. Return to Rimehold, slay the man-eating acolyte, and rid the Gahars of her flesh.
Okej. Mam zgładzić Morio. Ludożertkę. Dobra. W porządku. A gdzie to będzie? Czy każąc mi wrócić do Rimehold, chodzi o to, żebym się tepnął tam? Travel. Rimehold. Kurde no. Hollow of Huts, chyba tak. Dobra. No tak, bo w sumie przyniosło mnie tutaj stamtąd, nie? Czyli po prostu iść dalej. Tędy nie przejdę. No bez jaj. To którędy mam iść? Spectre Blaster. Nice. Dobry strzał. Łubu dubu będzie. Not cool, bro. No dużo ich.
Dawaj go. Biegiem. No nie, nie mogę zaatakować. Czemu? Oh shit. Oh shit. Oh shit, jest ich więcej. No dobra. Aha, zablokowali mi teren. O, wiedziałem, że tak będzie. Miałem być, nie wiem, czy ja chyba się stałem niewidzialny. <laughs> No ciężko. No w każdym razie, moi drodzy, wiemy, dosyć taki podstawowy Souls-like, szczerze powiedziawszy. Gra generalnie, moi drodzy, jest kontynuacją takiego sprzed 4 lat tytułu właśnie z serii Morbid, który wtedy był jeszcze grą 2D, z pixelartem, z tego co pamiętam, więc całkiem ciekawa przesiadka na 3D, oczywiście widać postęp w umiejętnościach twórców. Poza tym, jeżeli chodzi o ten horror, gra potem ma system poczytalności, który w zależności od tego, jak będzie z naszą psychiką, zmieniać się będzie świat wokół nas i wrogowie. Walka będzie cięższa i mroczniejsza, no i te klimaty horroru ponoć mają się potem rozwinąć, jeżeli chodzi o kolejne lokacje. Na razie szkoda, bo tutaj tego nie czułem. Wydaje mi się, że tytuły takie jak Lords of the Fallen czy Lies of P od razu rzucają nas na głęboką wodę, jeżeli chodzi o klimat ciężki, przedstawienie tego świata przedstawionego gry przez pryzmat właśnie mrocznych lokacji, postaci i atmosfery, której tutaj troszkę nie było. Od razu wrzucono nas w buty, idź, zabij, pozamiataj. Nie było takiego wstępu, który nakreśliłby troszkę tego, jakiej atmosfery mamy się spodziewać i troszkę mi tego brakowało. No w każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach i kciukami w górę, jeżeli tak. No i pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, wtedy żaden film was nie ominie ode mnie. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.